Jednym z głównych założeń mojego profilu jest to, aby przypominać ludziom, że kino to przede wszystkim rozrywka. I właśnie idealnym przykładem filmu, który nie próbuje udawać czegoś, czym nie jest, jest wchodzący na ekrany multikin w całej Polsce Kaskader. Od początku widać w tym filmie ogromną miłość do kina oraz to, że twórcy chcą nam dostarczyć jak najwięcej frajdy. Nie oszukujmy się, historia jest prosta i właściwie całą fabułę możecie wywnioskować po obejrzeniu zwiastuna. Znajdziemy tu ogromną dawkę akcji, sporo humoru, wątek romantyczny oraz Ryana Goslinga, który naprawdę świetnie bawi się swoją rolą. Ryan Gosling w tym filmie jest naprawdę enough. Jest to też film, który ma w sobie bardzo dużo metakomentarzu. Momentami bezpośrednio nawiązuje do poszczególnych filmów oraz aktorów, a momentami poprzez dialogi bohaterów, które pokazują niezbyt ciekawą sytuację kaskaderów w Hollywood. A reżyser filmu David Leitch, który sam zaczynał karierę jako kaskader, ma ten temat do powiedzenia naprawdę sporo. Oczywiście film ten nie przypadnie każdemu do gustu, bo nie oszukujmy się, koniec końców jest to pozycja stuprocentowo rozrywkowa. Ale ta bezpretensjonalność jest właśnie największą siłą tego filmu. Jeżeli miałbym się doszukiwać jakiejś słabości, to paradoksalnie mogły to by być właśnie sceny kaskaderskie. Bo choć film momentami podszczypuje Toma Cruise'a, to do popisów z jego filmów naprawdę sporo brakuje. I absolutnie nie mówię, że są to złe sceny, po prostu to wszystko już gdzieś widzieliśmy. A w filmie o takim tytule aż by się prosiło o taki, wiecie, efekt wow. Podsumowując, fajna pozycja na niezobowiązujący seans podczas majówkowego weekendu.